Cześć, tu Artur Owczarek. W tym odcinku chciałbym porozmawiać o takiej adnotacji Generated Value. E, Jak zapewne pamiętasz, adnotacja Generated Value służy do automatycznego nadawania mm, i, no, identyfikatorów. Korzystaliśmy z tej adnotacji przez, e, no, przez cały kurs, ale chciałbym dzisiaj Ci trochę więcej powiedzieć o automatycznym generowaniu e, identyfikatorów. Ok, ten projekt Eclipse'owy, który tutaj widzisz, e, to jest jeden z naszych pierwszych projektów, gdzie stworzyliśmy sobie encję Employee. No i ten pracownik e, miał automatycznie generowany identyfikator, no i pola imię, nazwisko i pensja. W klasie main tutaj dodajemy sobie trzech przykładowych pracowników, których później zapisujemy do bazy danych. E, Każdy z tych pracowników będzie miał automatycznie wygenerowany identyfikator, dlaczego, dlatego nie musimy im ich no, definiować. Załatwia nam to adnotacja Generated Value. Ta adnotacja Generated Value, jeśli naciśniemy sobie Ctrl Spacja, ma tutaj dwa dodatkowe atrybuty, Generator i Strategy. Do Generator zaraz przejdziemy, ale zajmiemy się teraz Strategy. To Strategy ma cztery możliwości. Pierwsza to jest Identity. Chodzi o to, że niektóre bazy danych, w zasadzie to większość baz danych, ma możliwość automatycznego dodawania kluczy. No, na przykład MySQL oczywiście oferuje taką możliwość. No i korzystaliśmy z tego. Korzystaliśmy z tego, bo, bo domyślną, domyślnym typem generowania identyfikatorów jest auto. Auto mówi nam tyle, że to provider J P A powinien zadecydować, którą z tych trzech metod wybrać. No i tak się złożyło, że akurat jeśli wybraliśmy tutaj auto, no to Hibernate automatycznie wybrał nam to. No i co? Chcemy teraz, mamy jeszcze dwie, dwie pozostałe metody. Sequence oznacza, że w bazie danych zostanie stworzona sekwencja, no bo niektóre bazy danych no, oferują możliwość stworzenia sekwencji. My jednak przejdziemy teraz do omówienia table. Wybierzmy sobie table, zapiszmy coś takiego, spróbujemy uruchomić projekt. Dobra, projekt wydaje się, że zakończył się w porządku. Odświeżamy tutaj bazę i co widzimy? Mamy naszą e, tabelę employee I, no i są tam pracownicy, oni mają identyfikatory, no i mamy taką jakąś, mm, taką jakąś tablicę, znaczy no tabelę. E, tabela nazywa się Hibernate Sequences, e, no i została ona stworzona automatycznie i ona jest odpowiedzialna za e, przydzielanie mm, kolejnych identyfikatorów podczas dodawania pracowników. Możesz zapytać, co tutaj robi ta jedynka. No ta jedynka to jest taki... Mm, no już Ci pokazuję, co to jest. Przejdźmy teraz do Eclipse'a i uruchomimy jeszcze raz nasz projekt, tylko najpierw tutaj w Persistence X M L zablokujemy sobie, e, zablokujemy sobie, żeby nam się po prostu mm, nie przeorała baza. No to musimy wyłączyć. To sobie zapisujemy. I teraz jak uruchomimy projekt, no to nie utworzy nam się od nowa schemat, tylko do, dodadzą nam się nowi pracownicy. Klikamy prawym Run as Java Application. OK. Przechodzimy do bazy i wybieramy jeszcze raz wszystkie, yy, wybieramy tutaj Hibernate Sequences, wszystkie wiersze, no i mamy tutaj dwójkę. Jeśli wyświetlimy sobie wszystkich pracowników, no to zobaczymy, że ci pracownicy mieli ładny identyfikator jeden, dwa, trzy, a ci już mają coś tam trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że za każdym razem, jak Hibernate wie, że będzie przydzielał, mm, przydzielał identyfikatory, znaczy za każdym razem jak tworzy jakiś obiekt, to mm, nie zwiększa wartości w tym, w tym polu. On sobie rezerwuje w tym przypadku trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt chyba pięć mm, i, no, numerków. I, no i za każdym razem, jak właśnie dodaje nowe obiekty, to zwiększa tą, tą liczbę o te trzydzieści dwa tysiące, a tą liczbę o jeden. Chodzi o wydajność, żeby nie musiał za każdym razem, jak dodaje jakiś obiekt, żeby nie musiał uderzać do tej tabeli. Po prostu mniej kosztownym jest zarezerwowanie sobie iluś tam tysięcy, iluś tysięcy no, identyfikatorów, tak? Część się zmarnuje, ale biorąc pod uwagę, że mm, korzystając z typu long możemy grube miliardy mm, rekordów zapisywać, więc no, nie powinno nam to przeszkadzać.
E, ok. To, co tutaj widzimy, to jest taka tabela domyślna. Ta tabela ma również domyślną nazwę tutaj kolumny, tej kolumny, no i tego czegoś. E, te wszystkie rzeczy można dostosować. Podobnie można dostosować właśnie ten przeskok, no ilość tych zarezerwowanych identyfikatorów. No i można dodatkowo jeszcze określić, od jakiego identyfikatora ma się zacząć numerowanie. I te wszystkie rzeczy teraz sobie właśnie skonfigurujemy. Wyczyściłem sobie przed chwilą całą bazę danych, w tej chwili ona jest pusta. Musimy jeszcze wrócić do persistence X M L, no i to odkomentować, żeby nam się schemat później stworzył. Zapisujemy to i zamykamy. Przechodzimy do pracownika. Żeby skonfigurować takiego generatora tabelarycznego, wykorzystujemy adnotację table generator. Sorry, table generator. OK. No i ten table generator ma kilka różnych pól. Pierwsze to jest name. Zaraz Ci powiem, czym jest nazwa. Nazwiemy go mój generator. W tej chwili nazwa nas nie interesuje, do niczego tam nam nie jest potrzebna. Teraz kolejny atrybut. Table mówi nam o nazwie, no jaką nazwę przyjmie ta tabela. Domyślnie to tam było Hibernate Sequences. My to nazwiemy tabela z identyfikatorami. Ok, dobra. Później kolejna rzecz, która może nas zainteresować, to jak nazwać kolumny, no, które, które zawierają nazwę sekwencji, no i jej wartości. Do, do nazwania kolumny z nazwą sekwencji wykorzystujemy P K column, column name, nazwa sekwencji, a do nazwania tej drugiej kolumny, gdzie mamy no tą wartość, tam jedynkę, dwójkę, wykorzystujemy atrybut value column name. Wartość identyfikatora. Ok. Co tam jeszcze chcemy nazwać? A, no jak już generujemy sobie ten generator, znaczy tworzymy generator, no to pasowałoby ten wiersz z nim jakoś nazwać. Domyślnie pamiętamy, że tam była wartość employee. No my tam sobie wpiszemy na przykład pracownik albo I D pracownika. A s-, wykorzystamy P K column value, taki, taki atrybut. I D pracownika. Fru.
Co nam jeszcze zostało? No, chcemy ustawić taką inicjalną wartość, od której się zacznie numerowanie. Służy do tego initial value, na przykład od dziesięciu. No i jeszcze allocation size, czyli za każdym razem, jak Hibernate będzie dodawał nowe obiekty, to ile ma sobie tych identyfikatorów zarezerwować. No, ustawmy na przykład piętnaście. Czyli za, za pierwszym razem, jak będzie sobie dodawał gości, nowych pracowników, to będzie ich numerował dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i tak aż do dwudziestu pięciu. Ale jeśli nie dodamy, dodamy tylko trzech, no to później zacznie dalej, tam chyba od dwudziestu sześciu, siedmiu czy jakoś tak generować. Zaraz przetestujemy, jak to się będzie zachowywało. Ok, dobra, mamy sobie ten generator, ale generatorów no, może być kilka w bazie danych, w bazie danych i dlatego tutaj w tym generated value musimy wykorzystać jeszcze atrybut generator, który powinien wskazywać na to samo, co tutaj. O, kopiujemy, wklejamy, zapisujemy. No i dobra, mam nadzieję, że to zadziała. Przypominam, że wyczyściłem sobie całą bazę danych. E, tutaj, oj, tutaj błąd popełniłem, dobrze, że sprawdziłem. E, przywróciłem no, generowanie te, tego całego schematu bazy danych. No i uruchamiamy sobie całą imprezę i sprawdzimy, co się stanie. Prawy Run as Java Application. Uruchamia się, uruchamia, no żadnego błędu nie widać, fajnie. Przejdźmy teraz do bazy danych. W bazie danych odświeżamy sobie widok. No i co mamy? Nasza tabela nazywa się dokładnie tak, jak w atrybucie table podaliśmy. Wybierzmy, co tam się znajduje. E, tak jak, jak w tym atrybucie P K column name, tutaj mamy nazwę sekwencji. E, w atrybucie value column name podaliśmy no, tą wartość identyfikatora, tak, taki ciąg znaków. Naszą sekwencję w P K column value, czyli primary column value, wpisaliśmy tam I D pracownika. No i tylko raz y, mm, przydzielaliśmy identyfikatory nowym, nowym pracownikom, dlatego tutaj mamy wartość jeden. Za chwilę sobie przetestujemy, za chwilę sobie przetestujemy to allocation size, czy nam się sprawdza. Dobra, zobaczmy teraz jeszcze pracowników. No i dobra, pracowników jakoś tam mamy, spoko. Wróćmy tu na chwilę do Eclipse'a. Wykomentujemy tą linijkę, żeby nam się schemat bazy danych nie zaorał.
To zapisujemy. No i próbujemy jeszcze raz dodać pracowników. Ok, wychodzi na to, że się udało. Przejdźmy do bazy. Dobra. No i wybieramy wszystkich gości. Ok, i widzimy teraz, że goście zaczęli nam się od piętnaście, szesnaście, siedemnaście mm, numerować, czyli dokładnie tak jak w allocation size ustaliliśmy. Jeśli uruchomimy sobie to jeszcze raz, fru, no to powinniśmy mieć trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. No i super, o to nam chodziło. No, mam nadzieję, że zauważyłeś jedną rzecz, która nie zadziałała tak, jak powinna, a mianowicie initial value. No bo jak zajrzymy sobie do tej naszej tabeli z, z pracownikami, to ci pracownicy tak czy inaczej numerowali się od, od jednego, a nie od dziesięciu. No, czyli coś tutaj nie działa, tak? No, coś nie działa w, w istocie, bo jest bug w Hibernate, e, który właśnie no, ignoruje tą, tą, tą dziesiątkę. Żeby go naprawić, e, no, trzeba zrobić takiego lekkiego haka. Przede wszystkim przywróćmy sobie tego create'a tutaj. I żeby to zadziałało, trzeba dodać nowego propertiesa. Property name równa się value równa się coś. No i jakiego propertiesa dodajemy? Propertiesa hiber, hibernate kropka I D new generator mappings i, oj, mm, i value musimy ustawić na true. Coś takiego zapisujemy. Teraz nam się stworzy nowy schemat bazy danych. No i uruchamiamy jeszcze raz maina i sprawdzamy, czy wszystko zadziałało. Ok, przechodzimy tutaj do bazy danych i pobieramy pracowników i widzimy, że pracownicy teraz nam się faktycznie od dziesiątki, no w zasadzie od jedenastki numerują, bo ta dziesiątka to była ostatnia wartość, która teoretycznie została nadana jako identyfikator. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to generowanie identyfikatorów z, z użyciem tej metody table. Żeby ją wykorzystać w adnotacji generated value, stosujemy, strat-, stosujemy mm, atrybut strategy ustawiony na generation table kropka table. No i dodatkowo jeszcze generator tam podajemy. A generator tworzymy adnotacją table generator, gdzie w atrybucie name podajemy mu nazwę, w table podajemy, mm, podajemy nazwę tabeli, gdzie będą te generatory wrzucane. P K column name to jest ym, Kolumna, nazwa kolumny, która zawiera te kolejne sekwencje. Value column name, no to jest nazwa kolumny, gdzie będą przechowywane ostatnio przydzielane wartości pomnożone przez allocation size, czyli ilość tych identyfikatorów naraz mm, wykorzystywanych. P K column value to jest nazwa sekwencji. E, initial value, no to jest liczba, od której zacznie się numerowanie. Tylko że nie tyle od której się zacznie numerowanie, czyli e, tylko poprzedzająca tą, od której teraz się zacznie numerowanie. E, tylko żeby to initial value zadziałało, to w Hibernate musimy dodać takiego propertiesa hibernate kropka id new podkreślenie generator podkreślenie mappings, no i to ustawiamy na true.